Witam serdecznie Państwa. Zapraszam na naszą kolejną sesję edukacyjną. Tytuł wydaje się dość taki lapidarny, stent czy spirale. Natomiast techniki leczenia wewnątrznaczyniowego obejmują całą grupę różnych zabiegów. Nie można powiedzieć, że wszczepiamy stent czy spirale. Jest wiele innych jeszcze narzędzi do embolizacji czy do wyłączenia tętniaka z krążenia. Ja tylko krótko historycznie. Historycznie pierwsze zabiegi, które były wykonywane u chorych z tętniakami naczyń mózgowych, były to zabiegi, Michał, może puścić ten film? Były to zabiegi neurochirurgiczne. Ta technika leczenia neurochirurgicznego również jest skuteczną metodą wyłączenia tętniaka z krążenia dzisiaj. Zabieg z otwarciem czaszki, klipsowanie tętniaka, zabezpieczenie tętniaka specjalnym klipsem, czy dwoma, czy trzema klipsami i jest to bardzo skuteczna metoda wyłączenia tętniaka z krążenia. Oczywiście wraz z rozwojem technik leczenia wewnątrznaczyniowego metoda z użyciem radiologii zabiegowej skutecznie wypiera techniki metodą otwartą. Podstawową taką metodą leczenia jeszcze do niedawna była taka klasyczna embolizacja, czyli zabieg z dojścia przez tętnicę udową, zazwyczaj przez tętnicę udową, aczkolwiek mamy jeszcze inne dostępy, takie jak tętnica szyjna, tętnica ramienna, tętnica pachowa. Natomiast istotą zabiegu jest dotarcie takim mikrocewniczkiem do worka tętniaka i tak jak Państwo widzicie na tym filmiku, wyłączenie go za pomocą specjalnych spiral odczepialnych. Są to spirale zbudowane z platyny. Po całkowitym wyłączeniu tętniaka z krążenia następuje proliferacja śródbłonka na szyi tętniaka i tętniak całkowicie wyłączamy z krążenia. Natomiast stosunkowo rzadko występują takie tętniaki, które można bardzo łatwo jedynie za pomocą samych spiral wyłączyć. Często tętniaki mają bardziej skomplikowaną budowę anatomiczną. Tutaj jest kolejna taka prezentacja, w której widzicie Państwo graficznie przedstawioną metodę wyłączenia tętniaka za pomocą spiral wszczepianych drogą wewnątrznaczyniową. Tutaj pokazany jest dostęp udowy, czyli przez tętnicę udową przechodzimy przez aortę brzuszną, piersiową, docieramy takim specjalnym cewnikiem prowadzącym do tętnicy szyjnej wewnętrznej lub do tętnicy kręgowej. Przez niego idziemy cienkim cewnikiem do worka tętniaka i poprzez taki cienki mikrocewnik, który ma średnicę około 0,6-0,7 mm, wszczepiamy spirale do całkowitego wyłączenia tętniaka z krążenia. Są to spirale platynowe, bezpieczne. Oczywiście też dokonał się ogromny postęp w spiralach. Tu akurat widzicie Państwo spirale hydrożelowe firmy Microvention, które pozwalają na jeszcze skuteczniejsze wyłączenie tętniaka z krążenia. Z reguły do worka tętniaka wszczepiamy kilka takich spiral do momentu całkowitego wyłączenia tętniaka z krążenia. I tak jest w przypadku takich prostych tętniaków, które mają wąską szyjkę, tak jak Państwo widzicie tutaj graficznie przedstawioną. Natomiast zazwyczaj mamy do czynienia z bardziej skomplikowanymi sytuacjami, w których mamy niekorzystną morfologię tętniaka, czyli mamy szeroki worek tętniaka i szeroką szyję tętniaka. I wtedy zabieg z użyciem spiral, czy jedynie spiral jest niemożliwy. Wtedy stosujemy inne techniki leczenia wewnątrznaczyniowego, które po kolei sobie omówimy. Gdybyście mieli Państwo w trakcie prezentacji pytania, no to będziemy przerywać tą prezentację i na bieżąco może będziemy odpowiadać na Państwa pytania. Nie wiem, czy mamy jakieś pytania w tej chwili.
Nie, w tej chwili nie. Znaczy mamy takie, które już wcześniej się pojawiły.
To co, Michał, to następne. Tak, w przypadku tętniaków, tak jak tutaj Państwo widzicie, z szeroką szyją, najczęściej stosujemy dwie techniki połączone, czyli implantacja stentu, który zapewnia odbudowę ściany tętnicy i zabezpiecza przed protruzją spiral, i później dopiero drugim mikrocewnikiem dochodzimy do worka tętniaka, wszczepiamy spirale, które już tutaj nie mają możliwości migracji, opierają się o siateczkę tego stentu i umożliwiają bezpieczne wyłączenie tętniaka z krążenia. Oczywiście w przypadku stentów musimy chorego przygotować z lekami przeciwpłytkowymi, czyli stosujemy podwójną terapię przeciwpłytkową za pomocą Plavixu i Acardu i tą terapię rozpoczynamy przed zabiegiem i kontynuujemy podwójną terapię przez 3 miesiące. Z reguły Plavix odstawiamy po 3 miesiącach, natomiast drugi lek przeciwpłytkowy, czyli Acard, odstawiamy po 2 latach. Tak jak Państwo widzicie, to jest stent taki prosty, czyli to jest stent takiej pierwszej generacji, który sam w sobie nie wyłącza tętniaka z krążenia, wymagane jest w tym wypadku dołożenie spiral. Ale gdzieś tam później w kolejnych etapach prezentacji omówimy sobie stenty, które nie wymagają już wszczepienia spirali.
Ja bym tylko może wróciła do tego z ostatniego zdjęcia i gdybyśmy pokazali, gdzie jest stent, a gdzie są spirale. Co jest stentem?
Czyli tak, to jest ten, czyli taka siateczka zbudowana z reguły z nitynolu. Nitynol to jest 50% niklu, 50% tytanu. Ona skutecznie pokrywa ta siateczka naczynie, pokrywa również szyję tętniaka i umożliwia dołożenie spiral do worka tętniaka. Tutaj widzicie Państwo worek tętniaka wypełniony spiralami. Spirale są bezpiecznie ufiksowane bez ryzyka migracji do światła naczynia. I to jest przykład takiego tętniaka z szeroką szyją, w którym sama implantacja spiral byłaby obciążona dużym ryzykiem komplikacji związanych z migracją spirala.
To jeszcze jak jesteśmy przy tym zdjęciu, to od razu zadam pytanie, które mogłoby się pojawić, bo nawet na tym zdjęciu widzimy naczynie odchodzące od gałęzi, znaczy gałąź odchodzącą od głównego naczynia. Co wtedy? Czy możemy przykryć ją stentem?
Tak, budowa stentu umożliwia swobodny przepływ krwi do naczynia odchodzącego z sąsiedztwa. Oczywiście w przypadku stentów o bardzo gęstym utkaniu jest zawsze jakieś niewielkie ryzyko powikłań zakrzepowo-zatorowych w obrębie naczyń odchodzących z sąsiedztwa. W takim przypadku takiego ryzyka nie ma. Dobrze, to dajmy następne. I teraz tak, kolejnym takim urządzeniem, bo to trudno mówić jedynie o stentach, kolejnym takim urządzeniem jest stent, który wszczepiamy częściowo do worka tętniaka. Piconus firmy Phenox. To jest stent, który umożliwia bezpieczne leczenie chorych z tętniakami naczyń mózgowych zlokalizowanych głównie na rozwidleniach naczyń, na tętnicy środkowej mózgu, tak jak w tym przypadku, czy na tętnicy podstawnej. Czyli w przypadku tętniaków z bardzo szeroką szyją idziemy drogą wewnątrznaczyniową mikrocewnikiem, dochodzimy do worka tętniaka, wszczepiamy taki specjalny stent wewnątrztętniakowy, który rozwija się w szyi tętniaka. Za chwilę Państwo to zobaczycie. I zabezpiecza szyję tętniaka przed migracją spirale. Następnie drugim mikrocewnikiem dochodzimy do worka tętniaka i wszczepiamy spirale, które Wypełniają skutecznie worek tętniaka i sam Piconus, czyli specjalny stent wewnątrztętniakowy, zabezpiecza przed migracją spiral do podziału tętnicy środkowej mózgu. Potem odczepiamy drogą wewnątrznaczyniową i taki jest finalny efekt, czyli całkowite wyłączenie tętniaka z krążenia. To jest kolejne takie urządzenie, które stosujemy w leczeniu tętniaków drogą wewnątrznaczyniową. I teraz w ostatnich latach pojawiły się kolejne dwa urządzenia, które nie wszczepiamy do samego światła tętnicy, ale wszczepiamy do samego worka tętniaka. Pierwszym takim urządzeniem jest Cerus firmy Stryker. To jest urządzenie, które wszczepiamy do worka tętniaka zamiast spiral. Stosujemy również oczywiście technikę leczenia wewnątrznaczyniowego. Droga dojścia do worka tętniaka jest podobna. I zawsze stosujemy to w przypadku tętniaków, które nie możemy zabezpieczyć spiralami, które mają stosunkowo szeroką szyję. I urządzenie to uniemożliwia napływ krwi do worka tętniaka, skutecznie wyłączając tętniaka z krążenia. Oczywiście musimy bardzo dokładnie dobrać sprzęt firmy Strykera Contour do morfologii tętniaka, do wielkości worka tętniaka, do wielkości jego szyi i skutecznie umiejscowić w worku tętniaka i odczepić bez ryzyka jego migracji. Teraz Państwo to zobaczycie, sam moment odczepienia kontura. Przed odczepieniem jeszcze dokładnie kontrolujemy położenie tego koszyczka, wykonując angiografię, oceniając napływ krwi przez naczynia sąsiadujące, napływ krwi do worka tętniaka i po upewnieniu się, że mamy idealnie zaimplantowane urządzenie, odczepiamy za pomocą specjalnego urządzenia już na zewnątrz. Przerywamy połączenie między tym systemem dostawczym a samym konturem, uwalniając go w szyi tętniaka. Za chwilę zobaczycie Państwo ten moment graficznie. Jeszcze repozycja, sprawdzenie stabilności urządzenia i odczepienie.
Później wyciągamy zespół prowadzący, mikrocewnik, robimy kontrolę i taki jest efekt finalny. Kolejnym takim urządzeniem do leczenia wewnątrznaczyniowego jest system Web. Bardziej popularny niż poprzedni kontur, bo jest na rynku już kilka lat. Jest to też bardzo dobre, skuteczne narzędzie do leczenia tętniaków naczyń mózgowych drogą wewnątrznaczyniową. Wszczepiamy łeb do worka tętniaka w przypadku tętniaków z szeroką szyją. Jest to alternatywa dla leczenia z użyciem stentu i spiral lub dla użycia stentów typu flow diverter. Też oczywiście bardzo dokładnie dobieramy urządzenie do worka tętniaka, do jego szyi i po dostarczeniu wewnątrznaczyniowym odczepiamy. Taki jest efekt graficzny po leczeniu wewnątrznaczyniowym. Dobrze. I kolejne takie urządzenie, nad którym chciałbym się dłużej trochę zatrzymać, to są tak zwane flow divertery, czyli stenty o bardzo gęstym utkaniu. Nastąpiła w ostatnich latach ogromna rewolucja w urządzeniach do leczenia wewnątrznaczyniowego tętniaków naczyń mózgowych. I takim ogromnym postępem jest wymyślenie flow diverterów, czyli stentów o bardzo gęstym utkaniu, zbudowanych najczęściej z 64 drucików nitynolowych, które wszczepiamy do naczynia na wysokości szyi tętniaka. I pozwala to na bardzo skuteczne wyłączenie tętniaka z krążenia. Zaletą tego urządzenia jest to, że nie musimy wchodzić do worka tętniaka, znacznie zmniejszamy ryzyko powikłań związanych z perforacją worka tętniaka i znacznie zmniejszamy ryzyko nawrotowego pojawienia się kolejnego tętniaka w miejscu wszczepienia flow divertera.